Witam Was w kolejnym już roku mojej działalności na YouTubie. <laughs> Okres świąteczny, noworoczny jest zawsze mocno wypełniony różnymi aktywnościami. Potem po Sylwestrze człowiek musi trochę odpocząć. No i zaczyna się rok, a wtedy przydaje się dosyć spora motywacja. I ja wam chciałbym dzisiaj powiedzieć na temat swojej motywacji, jaki dostarczył mi mój przyjaciel, Tivolt. <laughs> Zobaczcie na jego kanale filmik, który ma tytuł 2016. Mega się cieszę z powodu, że przez ten cały czas mogłem się z nim kumplować i widziałem jego przemianę, która na filmie sprawia jeszcze mocniejsze wrażenie. Gościu schudł 14 kilo. Ja schudłem 2, ale 7 to szczęśliwa liczba. I potrafił dosyć mocno poukładać swoje życie, czego mi też brakuje. <laughs> A mając taki przykład kogoś, kogo znam po prostu na co dzień, to daje mi dodatkowej energii i pokazuje, że można, że się da. Dzisiaj wstałem o 5 rano, a przez ostatnie dni spałem po 12 godzin, znowu mi się coś... Ale nie będę narzekać na spanie, tylko przejdę do krótkiej opowieści czegoś, co działo się jeszcze w zeszłym roku. Brzmi to fatalnie. Ale nagraliśmy coś z Kamilem do niego na kanał. Coś, z czego jestem mega dumny. Żywe zwierzę to spora odpowiedzialność, dlatego że trzeba się nim zająć, a mi to nigdy zbyt dobrze nie wychodzi. Jak dobrze widzieliście we wczorajszym materiale, gdzie pokazywałem, jak przekładam swoje stanowisko komputerowe, chwaliłem się swoim nowym zwierzakiem. I to jest mój zwierzak, ale Kamil wymyślił coś innego. Czy ja powiedziałem we wczorajszym materiale? Plany mogły być trochę inne, ale zobaczcie na to, jak fajnie wygląda wideo, jak się lekko porusza aparatem na boki na sliderze, nie? Po pierwsze, jako ciekawostka musimy się pozbyć wszystkich rzeczy z pokoju, więc teraz Kamil zbiera wszystko <laughs> z parapetu, natomiast ja zaraz do niego dołączę, bo przyjdzie tutaj coś żywego, co jakby się zainteresowało jedną z tych drobnych rzeczy, to mogłaby ona ulec zniszczeniu.
Znalazłem twoją legitkę studencką.
Nieważna jest.
Już jesteś młody, nie wyglądałeś jak psychopata.
Nie mam pojęcia, gdzie mi Kamil odłożył tą legitkę, ale rzeczywiście teraz na zdjęciu wyglądam jak psychopata. Ale pani mi się kazała nie uśmiechać, tylko zrobić poważną minę. No i wyszło jak wyszło. Jak mówiłem, że wszystko, to absolutnie wszystko. I z parapetów, jednego, drugiego. I teraz będę się musiał postarać, żeby za każdym razem utrzymać taki porządek. Kamil, za każdym razem jak...
Piotrek, ale szczerze mówiąc, pierwszy raz jestem u ciebie w mieszkaniu. Znaczy nie jestem pierwszy w mieszkaniu, a pierwszy jestem w mieszkaniu, kiedy jest porządek. Właśnie to jest najlepsze.
<laughs> Bo jest po prostu pusto. <laughs> Zastanawiam się, jak długo się utrzyma ten porządek. Postanowiliśmy nagrać materiał z papugami. Tylko że one mają to do siebie, że strasznie idą za swoim właścicielem. I mimo, że mieliśmy wszystko przygotowane, żeby sobie one mogły siedzieć na długim patyku z zestawu do wieszania teł fotograficznych, tak kiedykolwiek Maciek, czyli ich właściciel, odchodził gdzieś na bok, To one leciały za nim i walczyły o jego względy, bo papugi są takie mocno zazdrosne. Przynajmniej te mają taki charakter. Roko oraz Lilka. A Maja była spokojna. Nigdy wcześniej nie pracowałem z papugami <laughs> i nie sądziłem, że to może być aż tak problematyczne. Ale Kamil mi mówił, dzikie zwierzęta mogą różnie zareagować na różne bodźce. No i tutaj nie chcą odejść od właściciela na krok.
Szczególnie największym problemem są tutaj te wszystkie statywy, rurki i poprzeczki, które znajdują się u Ciebie w pokoju.
Mimo że wszystkie stąd wyciągnąłem.
No a została i tak znaczna ilość. Dwa softboxy po boku, jeden przed nami i ta poprzeczka specjalnie przygotowana na nie. Tak, Roko?
Wielu moich znajomych, jak się dowiedziało, że będą u mnie papugi, to od razu się zgłosiło. Ziemniak, to ja do ciebie wtedy przychodzę. Tylko pojawił się mały problem. Te papugi się dosyć charakterystycznie zachowują, jak są w innym miejscu i są inne osoby. Tak jak widzieliście, papugi były na tyle niesforne, <laughs> że Maciek, ich właściciel, musiał tutaj przyjść i się z nimi bawić, dlatego że cały czas papugi mają to do siebie i to zobaczycie u Kamila, że lubią biec za swoim albo lecieć raczej.
Są w zasadzie w Maćku zakochane i cały czas chcą z nim przebywać. Ciężko je jest tutaj usadowić na tym kijku, żeby siedziały za nami, pomimo tego, że są naprawdę oswojone.
Tak, i jeżeli chcecie zobaczyć zdjęcia innych egzotycznych zwierząt, jakie Maciek hoduje, to możecie zobaczyć na jego fanpage'a na Facebooku. O, tam się schowała jeszcze jedna.
Tak, jest to animalfarm.pl
Macie linka w Tak, macie też linka w opisie, więc spoko.
i stamtąd również pochodził kangur z poprzedniego odcinka.
Madzia, jak zobaczyła tylko na snapie papugę, to nie dało się jej powstrzymać.
Ej, jestem dzieckiem internetu, bo wracam sobie z kina normalnie, wchodzę na Snapa, żeby sprawdzić, co tam jest u znajomych, u brata i dowiaduję się, że co ma w domu? Ary.
A wtedy Roko się dosyć mocno do niej dostawiał.
Czuj się, tak. Tak, hello. Ko.
Słuchaj, nie. Tego proszę nie jeść. Do góry łapka.
O, nie bój się, no siadaj. Tylko bądź grzeczny.
Madzia.
Nie jedz mi bluzy, proszę.
Madzia, jak czujesz się z wielką arą?
Masz tam guzika?
Tak.
Zamka, to zamek będzie skubał.
O ja czuję się jak pirat. <laughs>
Madzia, jesteś jak pirat teraz.
O ja.
Madzia, telefon masz, to może zdjęcie sobie na Instagrama walniesz.
Mam. No. Ja chcę zdjęcie takie... Boże, profilowe. Chodź. O!
Madzia w ogóle dzisiaj miała trochę zbyt kolorową koszulkę, dlatego założyliśmy jej mój polar, żeby Ara mogła jej siąść. Madzia, to co? To teraz w takim razie myślę, że to jest dobry pomysł, żeby sobie taką Arę sprawić. Co ty na to?
Nie ma problemu, jestem zdecydowanie za.
Co by tata na to powiedział? Już ma dość królika, <laughs> który się cały czas telepie w środku i próbuje wyjść.
Ja mam. No ale teraz Madzia przecież niedługo z tatą jedzie do Brazylii, tak? A w Brazylii ary występują
No.
W naturze.
w naturze.
Madzia, rób zdjęcia arom.
Faktycznie.
Magda, wiesz, jak będziesz musiała teraz chodzić w Brazylii? Tak.
<laughs> Czekaj, pokaż.
Tak będziesz chodzić i łapać papugi.
A tam masz dużo arów.
Tak, Rokunio?
Tata się będzie dziwnie na mnie patrzeć, ale...
No, teraz już masz doświadczenie, to możesz tacie zrobić dzisiaj zdjęcie i się pochwalić.
Uważaj, bo on zły jest. Już jest zły, tak? Mhm. To już jak coś.
Patrz, tata przygotowywuje się do wyjazdu do Brazylii.
Tak.
Jakoś udało się nagrać i z tego odcinka z papugami jestem dumny. Ale jak widzicie, papugi są mega ciekawskie i strasznie...
Co? No.
No przestań, że mnie gryźć. Ała! To już mnie bolało.
Nie, Roko, nie startuj. Chwila.
Więc tak jak widzicie, to jest Lilka, która w tym momencie po mnie łazi. No i nie mogę złapać ujęcia, bo zaraz ucieka ode mnie.
Podobały się. Lilka, idziesz tam, idziesz do środka? Chodź, Lila.
Lila. Już? Możemy się zgodzić na ujęcie w takim razie?
Tak.
Jedno ujęcie proszę. Chcemy zrobić taką większą serię właśnie na temat zwierząt. Dla mnie to jest przede wszystkim nowe, ciekawe doświadczenie, bo za bardzo ze zwierzętami wcześniej nie obcowałem. No i powód, żeby wykupić sobie inną polisę ubezpieczeniową na życie, bo jak mnie coś drapnie albo ugryzie, bo widziałem w komentarzach, co tam proponujecie. Tak. Teraz najgorszy moment jest taki, że to wszystko trzeba odkurzyć, bo te ptaki potrafią nieźle nabrudzić. Madzia niedługo jedzie do Brazylii, natomiast ja za 2 dni jadę do Turcji. Bardziej lecę. Teraz tam jest około 10-15 stopni, ale w porównaniu do temperatury, jaka panuje tutaj, tam to są naprawdę ciepłe kraje. Udało mi się dorwać mega tanią ofertę, gdzie mój przelot, pobyt tam, wyżywienie jest wszystko opłacone i wychodzi mi nawet taniej niż jakbym miał mieszkać sobie tutaj przez ten tydzień. Zrobię stamtąd dużo materiału, będzie to podobnie wyglądało jak materiały, inne takie vlogi czy coś. Chcę po prostu pokazać, jak wygląda taki pobyt tam. Zobaczę, co będzie na miejscu. Dlatego, że wcześniej nie podróżowałem, to musiałem się przygotować. I pierwsza rzecz jest taka, że nie miałem za bardzo plecaka. Szedłem kiedyś główny szlak Beskidzki razem z Pinki. Nie przeszliśmy go całego, ale wystarczająco, żeby się zmęczyć. I plecak, który kupiłem za 300 ze stelażem, ten stelaż obecnie jest taki mega powyginany, dlatego że nie wytrzymał obciążenia plecaka i rzeczy, które w nim były. Zapytałem się Kamila, Kamil, jaki plecak kupić? On mi powiedział, ziemniak, Deuter. Ja wam pokażę. To jest plecak za 500. Czajcie? Ale ponoć on wytrzymuje absolutnie wszystko. Kamil ma taki sam model i chodzi w nim od paru lat, parę razy spadł z nim do rzeki. I tak jak ja się nie znam za bardzo na plecakach, tak Kamil mnie przekonał paroma drobnymi rzeczami. O!
Najfajniejsza rzecz, jeżeli chodzi o wyjazd do ciepłych krajów i noszenie rzeczy w środku, to jest ten stelaż. Mamy tutaj siatkę i stelaż, który ogranicza nam przyleganie plecaku do pleców, przez co mamy cały czas chłodzone plecy i można odprowadzać spokojnie wilgoć i inne takie głupoty. Oraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, biodrowy, ale nie byle jaki. Dlatego, że jak w większości plecaków mamy pas, który jest sztywno przypięty do samego plecaka, tak tutaj widzicie, on może spokojniej się ruszać na boki, przez co człowiek ma mniej otarć na sobie. Więcej na temat tego plecaka nie powiem. Muszę się najpierw z nim oswoić i trochę z nim pochodzić, żeby wiedzieć, czy warto go polecić, czy nie. Ale Kamilowi wierzę. Chociaż mówił mi, że nie, kangur nie przeskoczy nad tobą, co ty. Tu siedziałem, tylko że na kanapie i kangur nade mną przeskoczył. I mam jeden ślad po kangurze, bo mam jego pazury takie obrysowane na ścianie. Ja pierniczek się przestraszyłem. Myślałem, że ktoś na mnie gwizda, jak wyszedłem z pokoju i tak wracaj, nagrywaj. A chciałem jeszcze wziąć jedną rzecz. Zawsze na wyjazdach przydają się różnego rodzaju statywy. Tak więc dla osób, które się zastanawiają, czy warto jest kupić statyw Jobiego tak na szybko, bo ten zapewne będę brać ze sobą na wyjazd. To jest statyw do tych małych aparacików tego typu, jak taki Canon. I w porównaniu do statywów, które są podróbkami, tutaj każdy z tych jointów, z tych stawików chodzi z miarę równym obciążeniem, przez co da się w miarę łatwo ustawić swój aparat, żeby stał tak, jak my byśmy chcieli. Natomiast tutaj mam dwa bliźniacze modele, jeden od Jobiego, jeden to jest podróbka. I tak jak Jobiego jestem w stanie użyć do ustawienia jak chcę kamerę, bo to dosyć sztywno chodzi i ponoć ma chodzić dosyć długo tak sztywno, więc to się nie wyciera. Tak w przypadku statywiku, który był 4 razy tańszy, górny joint no chodzi masakrycznie. Nie da się utrzymać na tym aparatu, bo się od razu przewraca. I to nie jest jeden, jedyny przykład, jako dwa statywy, jeden oryginalny, jeden z półki takiej niskiej ceny. Mocno się od siebie różnią, bo Kamil sobie kupił ostatnio Gorilla Poda, czyli ten taki największy, także podróbkę. I tam w porównaniu do oryginału między innymi te stawyki tutaj praktycznie nie dają żadnego oporu. Da się z tego korzystać, ale no mnie to osobiście wkurzało, jak mój aparat mi się przesuwał i nie mogłem złapać statycznego ujęcia na tym, bo na tym już mogłem. Tyle w tym krótkim filmiku informacyjnym. Ja się zabieram za inny film. Ten był tylko i wyłącznie taką chęcią luźnej rozmowy, luźnego dialogu. Mam nadzieję, że wy wkroczyliście w świat roku 2017.
Z uśmiechem na twarzy. I że ten uśmiech zostanie aż do końca tego roku, żeby móc zacząć jeszcze następny rok dalej z uśmiechem na twarzy. A jeśli wkroczyliście z taką minką nie do końca, to mam nadzieję, że wraz z upływającymi dniami stopień wykrzywienia paraboli waszego uśmiechu będzie się kierować coraz bardziej ku górze. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia i cześć!